Baranowice. Tu mieszka GPlay. Pewnego dnia budzi się na trybie gry Bóg. Aby przejść grę, musi pomagać innym i spełniać ich życzenia. Czy mu się to uda? Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to 9000 kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Niam, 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 niam. Ej, chwila, gdzie ja jestem? Ej, patrzcie, co tu się dzieje. Ej, jakieś anioły tutaj, jakieś harfy, co jest grane? Ej, sobie już przypomniałem, wiecie co? Odpaliłem przed chwilą nowy tryb gry Bóg i teraz będziemy grali na tym odcinku na trybie gry Bóg. Dokładnie tak, siemaneczko wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony GPlay i oczywiście, jeśli jeszcze tego nie robicie i wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie już teraz zamieniajcie go na szary dzwoneczkiem. Ej, moje miejsce tutaj normalnie zajęła jakaś świnka. Ej, świnko, przepraszam cię bardzo. Ej, to jest jakaś niebiańska świnka, normalnie.
Witaj, GPlay, witaj, witaj, witam ciebie teraz tutaj.
O. Dzień dobry, przepraszam aniołku, bo tutaj normalnie ta świnka niebiańska mnie normalnie zajęła tutaj moje miejsce, Boże.
Witam ciebie na... Tak?
Chwila, bo jeszcze chciałem tutaj widzom powiedzieć, żeby dołączali do mojej armii, zamieniali ten czerwony guzik subskrypcji na szary, ponieważ niedługo będzie już nas 2 miliony.
Dobrze.
Koniecznie zostawiajcie subika, wpadajcie do sklepu edgyplay.pl i zostawcie kciuka w górę, jeśli mi kibicujecie na tym trybie gry. A teraz, aniołku, możemy porozmawiać. Ty, jakie masz fajne skrzydełka. Co w ogóle tutaj jest grane, co?
No, jak potrafią latać. No słuchaj, no ogólnie to chciałam ciebie przywitać na trybie gry Bóg. Jak widzisz, znajdujemy się teraz tutaj tak jakby w niebie. Mam nadzieję, że ci się bardzo u nas podoba, ale żebyś chciał tutaj w ogóle być...
Wow. No, tutaj fajny jest ten amulet, boski amulet to jest jakiś, tak?
Oj, to jest najcenniejsza rzecz, która należy do Boga. Trzeba to tak pilnować, to jest najważniejsza po prostu rzecz, więc najlepiej nie podchodzimy do tego, dobra?
Dobra, dobra, co ja mam tu robić w ogóle?
No i słuchaj, ogólnie musisz wykonać 5 zadań. Może przejdziemy tutaj, bo mam dla ciebie wszystko wypisane na tablicy, więc ciebie tutaj zapraszam.
Dobra.
Ogólnie, to już ci zacznę mówić, nie? Że pierwsze twoje zadanie to musisz pomóc komuś w potrzebie.
Dobra. Dobra, jest.
Następnie musisz sprawić, aby noob był szczęśliwy. Musisz go jakoś uszczęśliwić.
Okej, dobra, drugie zadanko.
Tak, trzecie, musisz spełnić kogoś życzenie.
Dobra.
Czwarte, musisz ukarać trollmana. No, musisz się postarać, żeby ci to jakoś, wiesz co, dobrze wyszło.
Jasne, aniołku.
Następne piąte, wywołać klęskę żywiołową.
I wszystko.
No i ogólnie, no,
I wtedy przechodzę tryb gry, cały Bóg, tak? A tu chwila, ej, jest aparat i tutaj są ten.
tak, dokładnie.
Zrobię sobie zdjęcie, żebym pamiętał właśnie te wszystkie tutaj zadania. Będę do nich sobie mógł zawsze wrócić.
Dobra, rób.
Chwila, wywołam to zdjęcie i mam. Teraz w każdym momencie będę mieć po prostu dostęp do tych zadanek i po kolei będę mógł je realizować. To co, aniołku, masz coś jeszcze dla mnie, czy już mogę rozpoczynać swoją podróż?
Ale słuchaj, słuchaj. Tak, ponieważ Każde zadanie, które wykonasz, to dostajesz po prostu za to rzecz taką boską i stajesz się od razu też silniejszy.
Ej, właśnie, ty, bo Bóg przecież...
A za wszystkie zadania, które wykonasz, zostajesz Bogiem.
Świetnie, bo właśnie teraz nie mam żadnych mocy, nie umiem latać, nie mam w ogóle game moda, nie mam dostępu do wszystkich przedmiotów w Minecrafcie, nie mam mocy bożych, to chyba z czasem po prostu będę...
A chodź, ja ci coś dam, tak, dam ci coś takiego, proszę bardzo, to jak będziesz teraz opuszczał, bo musisz zejść tutaj na dół, żeby wykonać te wszystkie zadanka, chodź, tak, spadochron.
Wow. Spadochron jakiś?
Ogólnie myślę, że musisz pójść tutaj w stronę rzeki, odprowadzę ciebie od razu.
Dobra, ja sobie tu pozwiedzam jeszcze, na spokojnie i wykonam te zadania, także dziękuję ci, aniołku, pa!
To pa, pa, pa.
Ja nie mogę. Patrzcie, jak ten świat wygląda, tutaj są jakieś, patrzcie, na przykład krowy jakieś dziwne z takimi skrzydłami. Ej, ciekawe, czy się będzie mnie bała. Ja nie mogę, i lata, potrafi pewnie latać. To jest naprawdę, naprawdę ciekawie, ten tryb gry Bóg jest, słuchajcie, spoko. Ej, co jest w ogóle grane? Tutaj gdzieś wpadam w jakąś chmurę, wpadłem. Tak czy inaczej, musimy stąd zejść. Ty, to my jesteśmy teraz w niebie, a tam na górze jest chyba normalny świat i będziemy musieli po prostu na tym normalnym świecie wykonywać te zadania. Także zobaczymy w ogóle, jak działa. I patrzcie, dzięki temu normalnie spadochronowi mogę po prostu sobie powoli opadać. O nie, kończy mi się już chyba ten spadochronik, słuchajcie, zużyłem cały, ale dobra, lądujemy gdzieś tutaj i musimy wykonać pierwsze zadanie, czyli pomóc komuś w potrzebie.
Ratunku, ratunku, ratunku.
Ej, ktoś tu woła pomocy, dobra, spadamy już. Chwila, kto potrzebuje pomocy?
Ja cię, o nie, topię się, topię się. Tutaj, ja Lumi, Lumi, ratunku, ratunku.
Już biegnę, już biegnę, chwila, już biegnę wzdłuż rzeki. Gdzie jesteś, w rzece czy gdzie dokładnie?
Tak, w rzece topię się, zaatakował mnie jakiś rekin. Mam teraz problem z płetwą, nie umiem pływać.
Widzę cię, Lumi, widzę cię, Lumi.
Musisz mi pomóc.
Jak to? Przecież ty jesteś syreną, zawsze normalnie miałaś swoją płetwę i potrafiłaś pływać. Jak to, rekin cię użarł?
Tak, mam uszkodzoną, uszkodzoną, tak, dokładnie tak i ledwo co daję radę, nie mogę dopłynąć tutaj.
Dobra, już lecę, bo ja akurat już ci pomagam. Chodź tutaj, chodź tutaj, dobra, dobra, do brzegu, do brzegu.
O, dobra, dobra.
Już ci pomogę, wypłynę cię. Dobra, i jesteś.
O, o.
Dobra, wypchałem cię tutaj, Lumi.
Ja cię dziękuję ci bardzo, no mam jakiś problem, będę musiała po prostu pójść do lekarza. Ty, a co ty w ogóle masz jakiś strój taki, jakiś inny?
Ej, właśnie tutaj rąbię drewno, Lumi. Wiesz co, tak się składa, że gram na trybie gry Bóg i mam taki fajny strój.
O!
Ty, ale to drewienko to byś mi mogła dać, bo chciałem ci coś zrobić, chciałem zrobić tutaj dobry uczynek.
Proszę, proszę bardzo, tak, dla mnie, o, no to super w takim razie.
Dobra, także dawaj, tutaj patrz, coś ci pokażę, coś dla ciebie zrobię, żeby ci było łatwiej. Po prostu, wiesz co, przemieszczać się.
Mhm.
Uwaga, bęk, mam dla ciebie łódeczkę i teraz jak będziesz chciała pływać, to płyń łódeczką i nic ci się nie stanie, żaden rekin ci nie jest straszny.
Ja cię, ale super, ale super w ogóle, dziękuję ci bardzo.
To pa!
Normalnie tu będę jeszcze takie zakręty sobie robić, to ja płynę w takim razie, to pa, pa, pa.
Dobra, trzymaj się, Lumi. Słuchajcie, wychodzi na to, że pierwsze zadanie chyba zrobiłem dobrze. Sprawdzimy. Pomóc komuś w potrzebie. W potrzebie była Lumi, pomogłem jej, jeszcze jej stworzyłem łódkę. I co, powinienem mieć teraz jakieś lepsze moce przecież chyba. Ej, patrzcie, coś tu spada. Ej, jakieś tutaj pergaminy zleciały, jakieś skrzydełka dla mnie. Ej, patrzcie, mam teraz skrzydła, potrafię latać. Odblokowałem pierwszą boską moc, czyli latanie. Ej, kozackie to jest, słuchajcie. A co to są za pergaminy? Jo!
Widzicie? Widzieliście to? Strzeliłem normalnie jakimś niebiańskim piorunem. Bardzo fajnie to wyglądało, ale niestety podpaliłem się. W ogóle słuchajcie, zamiast moich serduszek są takie głowy Boże. Naprawdę fajny jest ten tryb, podoba mi się i zawsze możemy tam wrócić do nieba. Dobra, także słuchajcie, teraz musimy przeczytać drugie zadanie. Sprawić, żeby noob był szczęśliwy. Aj, czyli wychodzi na to, że nasz nubek nie jest szczęśliwy, także szybko do niego polecimy. Przecież on ma tutaj chatę. Jakoś go będziemy uszczęśliwiać, żeby wykonać drugie zadanie. Przepraszam, nubku, dzień doberek, witam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Co się dzieje?
<chuckles> Cały domek mi... No trolują mnie tutaj dzisiaj wszyscy.
Czemu ty taki smutny?
Wszyscy mnie trolują. Ja już mam po prostu tego dosyć.
Ej, spokojnie.
Całe życie.
Ja tutaj przyleciałem, nubku, do ciebie z nieba i muszę sprawdzić, żeby ogólnie, żebyś był szczęśliwy.
<chuckles> Do mnie? O!
Jakie masz życzenia? Może spełnię jakieś twoje życzenia albo po prostu coś spowoduje, żebyś był szczęśliwy.
No ogólnie...
Muszę cię uszczęśliwić.
No to głodny jestem.
Dobra.
Zjadłbym coś takiego dobrego, albo słodkiego, albo coś na ciepło.
Czekaj, ja to zaraz załatwię. Ej, tutaj chyba, słuchajcie, nową cukiernię otworzyli.
Dobra, o!
Patrzcie, jakie ciasteczka tutaj są fajne. Dobra, także weźmiemy mu ciasto, ciasteczka. Ej, nikt tutaj w sumie nie obsługuje, nie chce pieniążków. No to nie. Słuchaj, Nubek, mam dla ciebie pyszne jedzonko. Po pierwsze takie ciasteczka, po drugie placek, a po drugie coś takiego.
No to sobie troszeczkę skubnę, dla rodzinki zostawię. No ogólnie...
Mam dla ciebie jeszcze niespodziankę. Wiesz co, widzę, że tutaj interesujesz się ogrodnictwem, masz tutaj fajne kwiatki, dlatego specjalnie dla ciebie dwa nowe kwiatuszki, żebyś mógł zasadzić w ogródku.
Jaką? Bardzo.
Poprawiłem ci trochę humor?
No to ja sobie tutaj w takim razie zasadzę. Dziękuję ci bardzo. No ogólnie wiesz co, jeszcze taka sprawa jest. No bo pro to w ogóle mam z nim cały czas jakieś takie...
Co jest?
A co to było?
Ja nie mogę!
Ty, a co ty masz?
Widziałeś? Ja mam mockie Boże! Po prostu mam boskie moce i teraz jakiś mieczyk niewidzialny dostałem. Nie wiem w ogóle, co to za mieczyk. I patrzcie, on się kończy! O nie!
Fajny.
On zaraz się zużyje cały. Ja nie mogę, Nubek, nie wiem, możemy go jakoś wykorzystać. Mów, jak mam go wykorzystać, ten mieczyk?
No w ogólnie to pro mnie w ogóle tutaj troluje cały czas.
Dobra, to idziemy szybko do pro.
Jeszcze ma moje diamenty. No, chodźmy szybko.
Dawaj, wykorzystam może ten boski miecz i po prostu, co, ile miałeś diamentów? Ile ci zabrał diaksów, co?
Cztery diamenty, jeszcze tam łopatek i sprzęcik i wiesz co.
4? Dobra, to chodź, strolujemy go.
No to nie może tak być, że on sobie myśli.
Ja mam normalnie tutaj niebiański miecz, zobaczymy, czy on jest w domu. Tutaj na razie go nie widzę. Puk, puk, dzień dobry.
Chyba go nie ma, chyba go nie ma.
Jest tu ktoś? Jest tu ktoś? Nikogo tutaj nie widzę. Ty, chyba go nie ma, także jest czysto. Wystraszył się pewnie mojego mieczyka. Ej, chwila, tutaj są jakieś diamenty, ty. Chodź tutaj, Nubek.
<gasps> Moje rzeczy.
To twoje diaksy? Ej, chodź, zrobimy mu tu pułapkę, jakiegoś trolla mu tu zrobimy teraz.
Moje rzeczy tu są. Ta, zabieram sobie wszystko.
O, weź jeszcze ten telefon, słuchaj, specjalnie dla ciebie. Zostawiam tutaj w ramach rekompensaty.
O, Dzięki, dzięki bardzo.
Dobra, uciekaj, uciekaj.
Dziękuję.
Ja tutaj teraz, słuchaj, zalewam jego cały dom po prostu taką mazią toksyczną. O nie, sam w nie wpadłem w nią. Dobra, tutaj normalnie mu w kolce ustawiamy.
Musisz uważać, musisz uważać w takim razie.
Wow, ja nie mogę, po prostu kręci mi się tutaj w głowie od tego, nieważne. Dobra, jeszcze mu tu w kuchni to wyleję i sobie zrobię tutaj drogę jakąś ucieczki, hops. O nie, dobra, uciekamy stąd, słuchajcie, już za dużo tego. Zrobimy tutaj jeszcze zdjęcie pamiątkowe. Stawaj, Nubek, wyślemy do gazety, będziesz tutaj, że...
Ej, nie, bo to będzie na mnie. Dobra, to się uśmiechnę może trochę.
Nie martw się, nie martw się. Słuchaj, uciekajmy teraz, bo ja w ogóle muszę tutaj robić kolejne zadanka, także myślę, że cię uszczęśliwiłem. Jesteś już szczęśliwy?
No to słuchaj, dziękuję ci bardzo. Mam tu dla ciebie mleko, jakby ci się jeszcze coś złego zrobiło za tą całą pomoc.
O! Dziękuję.
No to idę do swojego domku i będę się później tutaj śmiał w ogóle, jak ten pro zostanie strollowany.
Dobra. No i pięknie.
Ty to jednak fajny jesteś, wiesz?
I wszyscy zadowoleni. To trzymaj się, Nubek, na razie.
Tak. Pa, na razie, pa, pa.
Słuchajcie, drugie zadanie zostało wykonane. Uszczęśliwiliśmy tutaj Nubka, odzyskaliśmy jego diamenty. Teraz czas sprawdzić, jakie jest trzecie zadanie. A trzecie zadanie to jest spełnić kogoś życzenie. W sumie po części spełniliśmy teraz Nubka życzenie, ale to chyba się, słuchajcie, nie liczy. Ej, patrzcie, nowe tutaj normalnie niebiańskie przedmioty, widzicie, lecą za to wykonane poprawne zadanie. Może jakieś nowe moce będę miał. Ej, co to jest w ogóle za zbrojka? Słuchajcie, jakiś kilof, co to jest za kilof? Ej, jaką szybko kopię w ogóle, niezły jest ten kilofik. Sprawdziłem w ogóle, jak, słuchajcie, wyglądam w tej zbrojce. Ej, nieźle to wygląda, jeszcze potrafię teraz latać. Mam normalnie boskie tutaj rzeczy kozackie, jest naprawdę dobrze. Ale teraz, słuchajcie, będziemy tutaj musieli właśnie się rozejrzeć i uszczęśliwić jakąś osobę. Jak to tam było? Spełnić czyjeś życzenie, dokładnie tak, spełnimy czyjeś życzenie za momencik. Ej, zobaczymy, ej, może do jakiego byśmy przyszli i spełnili jego życzenie.
Tak mi smutno.
Ej,
Mama mi nie chce nic kupić, jest mi smutno.
ej, co jest, dziewczynko? Czemu mama ci nie chce nic kupić? Słuchaj, ja mogę spełnić twoje życzenie, jeśli chcesz jakieś.
Naprawdę, ale to jest moje marzenie, żeby mieć nowy komputerek, bo wszyscy się ze mnie śmieją, że mam takiego starego kompa po prostu.
Dobra. Spoko, słuchaj, spełnię twoje życzenie, nie masz się co martwić, to jest dla mnie czysta przyjemność.
A ty wróżka jesteś jakaś, że spełnisz moje marzenie?
Słuchaj, nie, ja jestem na trybie gry Bóg, wiesz, i po prostu teraz ty, ale tutaj nie ma żadnych komputerów.
A,
Tutaj gdzieś wypatrzyłaś już w jakimś sklepie tego kompa, czy jeszcze nie?
no ogólnie w tym domu widziałam, że jest komputer tam, no to mógłbyś mi zabrać.
Ej, ale to jest w ogóle dom Lakiego, słuchaj, no nie wiem, to jest w sumie poświęcające zadanie, bo Laki ogólnie, wiesz co, też pewnie potrzebuje komputer, to jest w ogóle mój ziomek.
Ale pewnie mniej niż ja i pewnie nikt się by z niego nie śmiał, jakby miał w ogóle nie miał.
Wiesz co, bo ja ogólnie, ja bardzo chcę przejść ten tryb gry Bóg i w sumie, wiesz co, mógłbym ci, wiesz co, podwędzić od Lakiego tego kompa, żeby spełnić to twoje życzenie i mieć zaliczone to zadanie. Zobacz, tutaj taki ci pasuje, zobacz, czy tu Minecraft dobrze chodzi.
No, zobacz, jakie komputerki.
Pograj trochę.
Wszystko Śmigaj po prostu tutaj, wiesz co, idealnie. I tak, i tak, nie, no ja chcę ten komputer.
Dobra. No to słuchaj. Na razie tutaj Lakiego nie ma, także szybko musimy, słuchaj, to zabrać. Dawaj stąd zawijamy, zanim przyjdzie tutaj. Oj, tutaj odpaliłem jeszcze zadanka.
Dobra, dobra.
Także szybko, długa, zwiewamy stąd czym prędzej, dziewczynko. I zaraz ci tutaj podaruję, tylko proszę cię, bierz ten komputer i uciekaj gdzieś do mamy, do domku. Nie pokazuj się tutaj z tym komputerkiem, dobra? Jak najdalej po prostu, dawaj, idź już długą.
Dobrze, dziękuję, dziękuję, pa, pa, pa.
Nie ma sprawy, pa, na razie. No i słuchajcie, wychodzi na to, że spełniliśmy życzenie tej małej dziewczynki. I może dostanę zaraz jakieś normalnie następne moce Boże. I mam już, słuchajcie, tutaj trzecie zadanie zrobione. Zostały ostatnie dwa. Ukarać trollmana i wywołać klęskę żywiołową. Czyli ogólnie wychodzi na to, że trollman coś tutaj narobił złego i będziemy musieli po prostu go strollować. No i ostatnie zadanie, klęskę żywiołową, ale to chyba też będę musiał kogoś ukarać, jakichś złych ludzi czy coś. Czemu na miasto miałbym klęskę? Ej, patrzcie w ogóle jakie rzeczy, ty! Jest jakaś różdżka. Ej, co to za różdżka w ogóle? Ona jakieś zaklęcia potrafi. Jaka zamieć śnieżna! Ej, widzieliście to? Jaka kozacka zamieć śnieżna! Ej, tutaj w ogóle dostałem jeszcze bedrock. Ej, o nie, patrzcie, tam jest ten trollman. Co on tu kombinuje? Ej, TNT jakieś układa tam. Widzieliście? TNT, zaraz normalnie na niego jakąś zamieć, albo mam może jakieś inne efekty. Meteor tutaj zrzucimy. Patrzcie. Ej, ej ty!
Co to? Kto to?
Co ty tutaj, kolego, robisz, co?
Kto to? Kto tak robi?
Widziałem, że podstawiłeś...
Ale że ja?
O nie!
Że ja coś robię?
Tu podstawiłeś, słuchaj, TNT i płytkę naciskową.
Absolutnie. No, no.
Jak ktoś teraz tutaj stanie, to go wysadzi TNT.
Nie.
Co to ma znaczyć, słuchaj? Co ty sobie wyobrażasz?
Nieprawda, nieprawda, coś ci się w ogóle przewidziało. I przestań, przestań, słuchaj, w ogóle mam dla ciebie prezent, wiesz?
Jaki prezent?
No, ale musisz powiedzieć, że ogólnie będziesz bardzo grzeczny i w ogóle to dam ci pewien prezent.
No będę grzeczny, daj mi prezent. I masz obiecać, słuchaj, że
No to proszę bardzo, prezent dla ciebie.
masz obiecać, że nigdy więcej... Wow, dziękuję, prezencik specjalnie dla mnie?
No otwórz, otwórz go, kładź i otwieraj w takim razie.
Fajnie. No dobra, słuchaj, rozpakuję, rozpieczętuję ten prezent, zobaczymy. Ej, ciasteczka dostałem jakieś w ogóle. Ty, ale fajnie, dzięki. Dzięki, i co?
No to jeszcze następny prezencik, jeszcze następny i kolejny.
No dobra, następne, spoko. O nie, co to było? Jakiś wybuch TNT tutaj wybuchł, ej.
Nie, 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 wcale nieprawda.
To był trollowy prezent jakiś.
Musisz jeszcze... O!
Ja nie mogę, widzisz? Ja mam moce Boże, widzisz, co ja tu potrafię? Co narobiłem dobrego? Słuchaj, czarna dziura, o nie, ja zwiewam stąd, ratunku.
<gasps> Ej, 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 nie, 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 nie.
O dobra, szybko uciekamy, lecimy stąd. Nara tutaj, cieniaku jeden, w czarnej dziurze jesteś. Dobra, słuchajcie, zwiewamy, musimy szybko trolka jakiegoś zrobić.
Musisz mnie stąd uwolnić, co ty mi zrobiłeś?
Dobra, słuchajcie, wiecie co, może tutaj go wpakujemy. Mamy w sumie bedrock, byśmy normalnie tutaj mogli wziąć to wszystko ukryć ładnie tutaj i za Zabedrokować go, bo on za momencik tu pewnie przyjdzie. On jest tak naprawdę dobrym agentem, on tak naprawdę się wydostanie na bank z tej czarnej dziury, także potrzebujemy, słuchajcie, jeszcze to tylko skamuflować i zaprowadzimy go tu i zamkniemy, bo on pewnie będzie chciał się na nas za momencik odegrać, także szybko bierzemy.
Gdzie ten GPlay? Gdzie ten GPlay jest?
O nie, nie, nie. Słuchajcie, już go słyszę, także dobra, szybko tutaj zakrywamy naszą tajną ten i po prostu zabedrokujemy to, żeby już nigdy się stąd nie wydostał i to będzie jego kara, chociaż halo, elemeledutki, albo czekajcie, wiecie co? Może tutaj jeszcze coś znajdziemy. Ty, co on robi tutaj? Narobił coś, jakieś wybuchy robi. Dobra, wiecie co, diamenty tu jeszcze.
A co to tutaj jest?
Ej, diamenty!
Diamenciki? Ja cię nie mogę, diamenty, uhu, diamenciki.
Tutaj są jeszcze diamenty, chodź.
Ojojoj, tutaj. <gasps> O nie, o nie, co ty zrobiłeś?
Haha, wleciałeś, cieniaku.
Co ty zrobiłeś?
I co, Trollman został strollowany?
O, ale mi jest niedobrze.
Jak tam się bawisz, co?
Wypuść mnie, wypuść mnie stąd.
Fajnie?
Nie, bardzo się... O, ale mi jest niedobrze, o ja cię.
Wow, dobra, ja stąd zwiewam, słuchajcie. Miałem go bedrockiem, a w ogóle czarna dziura tutaj znowu nastąpiła, ja stąd uciekam. Wow, ja nie mogę.
Wypuść mnie stąd, wypuść mnie stąd.
Nie wypuszczę cię, nie wypuszczę cię, w czarnej dziurze zostaniesz na zawsze. Wiecie co, to jest chyba już wystarczająca dla niego kara i nauczka. Co prawda miałem go zabedrokować, ale nie zbliżę się do tej czarnej dziury, bo widzicie, co ona robi z nim. Miota po prostu nim wszędzie. Dobra, także zwiewamy. Myślę, że to była odpowiednia kara, słuchajcie, dla Trollmana. Jeśli też tak uważacie, zostawcie teraz kciuka w górę, a my musimy w ogóle wykonać już ostatnie zadanko. I nie wiem w ogóle, słuchajcie, czy jak ja mam to zrobić, co po prostu jakąś klęskę żywiołową mam na miasto, słuchajcie, rzucić. Mam co prawda tutaj jakieś zaklęcia czy coś. Patrzcie w ogóle, wow, jakieś takie tornadka. Ej, wow, ale to było mocne, ty, jakie fajne tornada. Ja naprawdę mam różne bardzo fajne moce Boże. Tylko no to nie jest dobry pomysł, żebym ja tutaj niszczył to całe miasto. Potrzebuję rady, potrzebuję jakiegoś wsparcia, żeby ktoś mi, słuchajcie, doradził, co ja mogę tutaj zrobić. Wiecie co, w sumie polecimy teraz do Lumi i może z nią po prostu to przedyskutuję i coś razem wymyślimy jakieś rozwiązanie właśnie tego problemu. Lumi, siemanko, wiesz co? Halo, jesteś tu?
A gdzie ty jesteś?
No tutaj, tu, halo, bo zaraz, no tutaj, wiesz co, co ty udajesz, że mnie nie widzisz?
Gdzie ty jesteś? Nie widzę ciebie. A, tutaj jesteś. No, co tam, co tam?
Trolujesz mnie? Nie troluj mnie, Lumi, bo zaraz ja cię tutaj stroluję.
Nie, nie troluję ciebie, trawę koszę, zajęta jestem, ale w ogóle bardzo ci chciałam podziękować za...
Słuchaj,
A co tutaj takie kolce jakieś?
mam ciasteczka korzenne, jak masz ochotę. Słuchaj, no taki mały trolek, tak czy inaczej, ja tutaj muszę wywołać klęskę żywiołową i nie wiem w ogóle, czy mam nasze całe miasto zniszczyć, to chyba nie jest dobry pomysł.
No.
Masz jakiś pomysł, jak to można by zrobić?
Ty, no jasne, w ogóle teraz jest grupa bandytów, która mieszka w domu niedaleko nas. Mogę ciebie zaprowadzić tam.
Gdzie?
Chodź, musimy pójść tutaj prosto i zaraz skręcimy w lewo po schodkach. W ogóle okradają oni miasto, mają pełno pieniążków, które ogólnie ukradli ludziom.
Więc musimy, wiesz co, może na nich możesz się w sumie zemścić, co?
No w sumie ty, to nie jest głupi pomysł, ale który to jest dokładnie dom? Gdzie ci bandyci mają siedzibę?
Tutaj, poczekaj, czekaj, idziemy, o, to, tutaj, ten, tak, tak.
A, dobra, to to, tak? I oni tam są w środku. Dobra, to nie wiem, może jakieś tornado tutaj zrzucę, albo jakieś fale tsunami, słuchaj, czy coś. Mam w sumie moce Boże.
O, to byłoby niezłe, ale te pieniążki jeszcze będzie trzeba, wiesz co, zabrać stamtąd, nie?
Trzęsienie ziemi. Czekaj, zauważę w ogóle, czy oni tu na pewno są. Ej, rzeczywiście jest tam jakiś bandzior jeden zamaskowany. Ej, oni mają mieczyki.
No.
Dobra, nieważne, ja tutaj lecę na górę i spróbuję, słuchajcie, wywołać falę tsunami. Muszę po prostu bardzo o to poprosić, bardzo mocno. Bardzo proszę o tsunami, żeby nad ten dom spadła wielka fala i zalała. Ja nie mogę, patrzcie, co tu się dzieje. Ej, ten cały dom został...
Zaczyna się wielkie tsunami.
Lumi, jaka fala tutaj się pojawiła. Do tego, słuchajcie, ja nie mogę, ja się potrafię teleportować. Tutaj mam jakieś zaklęcie teleportujące. Do tego, słuchajcie, mogę tutaj meteor rzucić. To też jest przecież taka katastrofa jakby. Okej, także słuchajcie, rzucamy tutaj meteor jeszcze na ten dom i zaraz będziemy musieli odzyskać pieniądze, które oni skradli. Jeszcze żaden meteor tu nie poleciał. Dobra, tu trzęsienie ziemi jeszcze na ten dom.
O, coś chyba leci, coś chyba leci.
Leci meteor? Widziałaś, Lumi, meteory? Ja tutaj, słuchaj...
No w sumie nie, ale coś tak słyszałam jakby.
Dobra, uwaga!
<gasps> O, widzisz, widzisz, dobrze słyszałam.
Poleciał! Wiesz co jeszcze tu, uwaga? Trzęsienie ziemi na ten domek na nich zrzucę, uwaga! Bum!
Dobra.
Uwaga! I mam tutaj was, trzęsienie ziemi, oddawać pieniądze, rozumiemy się? Zaraz, o nie, tak się bawimy, no to masz tutaj prądem, zaraz cię tutaj popieszczę. I mam moce Boże, lepiej do mnie nie podchodź, bęk! Szybko, Lumi, chodź mi pomóż, zbierzemy wszystkie pieniążki, które oni skradli, mamy tutaj naprawdę dużo kaski, okej, dobra, pioruny normalnie, pioruny lecą boskie tutaj, teraz na was, i jeden poleciał i kolejny, dobra, pokonałem ich, są tu jeszcze jakieś gdzieś pieniążki, czy to wszystko ogólnie, co było tutaj?
Dobra, biegnę, biegnę. To chyba to wszystko, bo szukam, już nic nie widzę.
Dobra, tutaj jest jeszcze, tutaj jeszcze jest, słuchaj, no naprawdę dużo kasy tutaj nakradli.
No.
Ja nie mogę, kolejne staki mam tutaj.
No mówiłam tobie.
Dawaj, pomagaj mi, Lumi, zwiewamy stąd. Ja tu już wszystkie zadanka zrobiłem w sumie. Boże, i teraz będę musiał iść tam do aniołka i w ogóle porozmawiać z nim, czy już przeszedłem ten tryb gry. Dobra, Lumi, także co, chyba zadanie zostało wykonane, nie? Tutaj klęskę żywiołową wywołałem i to nie jedną.
Tak, tak, to ty ogólnie może...
Słuchaj, oddaj te pieniążki do banku, ja ci tutaj je rzucam, a ja lecę szybko do nieba, bo muszę się tam dowiedzieć, co i jak.
Dobra.
Także trzymaj się, powodzonka, pa!
Dobra, pa, pa w takim razie.
Okej, słuchajcie, także lecimy szybciutko do nieba. Muszę porozmawiać teraz z tym aniołem, czy już wszystko jest dobrze, bo w sumie jeszcze chciałbym w ogóle mieć ostateczną, słuchajcie, moc Bożą, dostać na przykład game moda, mieć nieograniczoną możliwość wszystkiego. Ej, tu nawet jest jakaś szkoła boska, patrzcie, oni się tu uczą, mają jakieś normalnie ławki, tablice, nieźle to wygląda. Te aniołki mają aureolki, naprawdę tu wygląda wszystko, jakby tu było niebo. Bardzo ciekawe, tylko gdzie jest ten aniołek, który mi mówił te zadania? Aniołku, aniołku, jak tam? Sprawdziłeś, czy wykonałem wszystkie zadania? Przeszedłem ten tryb gry?
Tak.
Tak, a muszę ci powiedzieć, że bardzo tobie gratuluję, ponieważ tutaj zrobiłeś wszystkie te zadanka, tylko ogólnie no wiesz co mamy, ponieważ taki jeden mały problem, ponieważ jak ci kiedyś mówiłam, ta rzecz boska została skradziona i nie możesz teraz pójść do Boga.
Ale co? Ten amulet tutaj?
Tak, dokładnie to.
Który trzeba było chronić, a kto go zawinął, co?
No, najprawdopodobniej tutaj ktoś z tej wioski, ktoś bardzo zły, musiałbyś w takim razie polecieć tam na dół, no i złapać tą osobę, która no pewnie zawinęła.
I odzyskać amulet.
Tak, dokładnie tak.
Dobra, co ten amulet robi?
A że masz wszystkie moce, ten amulet no działa po prostu, to jest główny amulet Boga. On działa jakby na wszystko, że możesz się zobaczyć nawet i z Bogiem, no po prostu możesz zawładnąć całym światem.
Dobra, nieważne, nie ma co tracić czasu, ja tam lecę i zobaczę, kto to zawinął. Znajdziemy zaraz tego winowajcę, słuchajcie, że podobno ukradł ten amulet i poleciał do tej wioski.
Dobrze.
Tylko kto by się odważył ukraść po prostu amulet Bogu? Przecież to jest dziwne w ogóle, słuchajcie, to jest naprawdę, naprawdę podejrzane. Także oblecimy sobie tutaj to miasteczko w koło. Czy widzicie coś tutaj? Ja na razie nic nie widzę podejrzanego, żadnej osoby. No ten koleś nie wygląda, jakby zawinął tu amulet, nawet by tam nie doleciał przecież do tego tak naprawdę nieba. Ej, kto to jest? Ej, czy to jest diabełek? Ej, patrzcie, chyba diabełek.
Szybciutko, szybciutko, muszę biec, szybciutko.
Ej, on miał ten amulet. Ej, stój, diabełku jeden.
Niech się tylko zatrzymam. O nie, o nie, ktoś mnie widzi, ktoś mnie widzi, nie, szybko.
Ja ci dam. Ja cię widzę, oddawaj mi ten amulet i to natychmiast.
Nic ci nie oddam, nic ci nie oddam, to jest tylko moje, tylko moje.
Słuchaj, zaraz tutaj zamieć śnieżną na ciebie rzucę. Słuchaj, wracaj tutaj natychmiast. Gdzie ty jesteś? Ej, słuchajcie, on tutaj portal już odpalał do piekła, on chce chyba z tym uciec.
Schowam się tu, schowam się może.
Gdzie on się schował? Wracaj tutaj! Gdzie jesteś, cwaniaku jeden? Wychodź, wychodź natychmiast, bo teraz zaraz cię normalnie potraktuję. Ej, no nie, no schował się. Dobra, widzę go, tam jest, widzę go. Dobra, meteora mu tutaj rzucimy pod nogi. Trzęsienie ziemi.
<gasps> O nie, kto to?
Stój! Masz mi natychmiast to oddać.
Nie oddam ci, nie oddam.
Nie oddasz?
Idę do mnie, do mojego piekła, o nie, o nie.
No i masz! Słuchajcie, pokonałem go, ale gdzie jest w ogóle ten... Ja nie mogę, muszę odzyskać, słuchajcie. Ej, mam game moda w ogóle, widzicie? Ej, dostałem teraz game moda. Mam w ogóle boskie moce, widzicie? Ej, ja nie mogę, przecież ja teraz mogę ten amulet sobie tutaj wziąć. Patrzcie, ile amuletów mam. Mam całą masę amuletów i teraz mogę jako Bóg tak naprawdę dawać wszystkim amulety, jakie tylko chcę. Boskie, nieboskie. Ja nie mogę, słuchajcie, to jest chyba ostatni poziom po prostu bycia Bogiem i samemu sobie może jakiś amulet przygarniemy, wykorzystamy ten cały potencjał, będziemy latać. Także słuchajcie widzowie, ukończyliśmy tryb gry. Popatrzcie, tam jest prawdziwy Bóg, chyba widziałem go. Ej, Normalnie, Boże, mam twój amulet.
O, witam, witam. Czy to ty właśnie odzyskałeś mój amulet?
Taki to nie jeden, Boże, mam tylko, jaki chcesz tylko amulet. Mam taki, taki, taki. Przeszedłem ten tryb gry i dostałem, słuchaj, boskie mocy, tak jak ty, mogę zdobyć każdy amulet i ogólnie jest mega epicko. Idę wykorzystywać potencjał bycia Bogiem, mogę normalnie tu niszczyć wszystko, spełniać z każdego życzenia. No naprawdę, idę uszczęśliwić moją rodzinę, Boże, dobra? Trzymaj się, pa!
Dobrze, dobrze, do zobaczenia.
Także widzowie, na ten odcinek to by było na tyle. Żegnam się z wami, trzymajcie się, pa pa!